Ups, przepraszam, gdzie się podziały moje maniery? Nie patrzcie tak na mnie, trzeba jakoś żyć.
Mm.
No co, gula nie widzieliście?
Widziałem niejednego, ale żaden nie gadał.
No, ja nie chwaląc się wyjątkowy jestem. Moja rodzinka rzeczywiście do rozmownych nie należy. Powarkują tylko.
Znalazłem zwłoki ludzi. Wiesz coś o tym?
To nie moja sprawka, żywych nie jadam. Ale wiem, kto ich załatwił. Zagrzyjmy układ. Informacje w zamian za życie.
Stoi. Powiedz mi, co wiesz.
Od dłuższego czasu kręcą się tu długouchy. Nie wiem, czego tu szukają, ale rabują groby i coś knują. Przy okazji zabijają ludzi, którzy wejdą im w drogę.
Długouchy? Rodzinka ich nie atakuje?
Smakują naprawdę fatalnie, są tacy wysuszeni. No i zapewniają jedzenie.
Dzięki za informację. Zmykaj stąd.
Bywaj!